Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Sąsiedzi pie- z Piekła Rodem, Słodka Zemsta. Okej, mamy sezon drugi. Lecimy. Dzień Matki, z tej okazji maminsynkowaty sąsiad przygotował dla mamuśki specjalny prezent. Z pewnością spodoba się jej podobizna synalka, a może obraz. Olbrzymia rzeźba, ręcznie robiona waza. Tak czy inaczej, sąsiad robi strasznie dużo zamieszania. To zaś nie podoba się Woody'emu. Okej. Czy teraz mamuśka wkracza do akcji? Albo jeszcze nie. Zobaczymy. Nie, jeszcze nie. Ale jest posąg mamusi. Dobra, musimy zobaczyć, gdzie on chodzi. Okej, on sobie tam maluje. Co mamy? Klucz. Okej, on tam idzie zdjęcia robić. Mamy coś tam. Tererere. Dobra. No i w sumie super. No musimy uważać na papugę. Okej, on idzie sobie do wazy. Mamy tak, odplamiacz, nożyczki, pineski i klucz. Okej. Po maszynie gdzie idzie? Do mamuśki, okej. Pakujemy na górę. On tu raczej nie powinien przyjść na razie. Chyba. Zaraz zobaczymy. Nie, dobra, idzie rysować. Okej, tu mamy, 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 okej. Tu mogę na pewno mu coś podziałać. Tu mogę mu coś podziałać. Ty nie mogę pinezek? Mogę. Tu mogę coś podziałać. Mogę mu tu coś uciąć, czy nie? Czekaj. A to co to jest? Odplamiacz. To raczej też nie mogę tutaj nigdzie. Dobra. Idziemy. Dobra, idziemy na górę. Tam mamy jeszcze pomieszczenie. Więc... Dobra. Możemy się schować pod łóżko. Nie ma nic. Nie fajnie. Mogę tak, mogę tak. O kurde, a głośno ta maszyna chodzi. Ej, no musi tam coś być. Mamy. Magnes. Magnes może tu damy? Mhm. Będzie do robienia. Dobra, schowamy się pod łóżko, poczekamy aż przejdzie i wtedy tam podejdziemy i ogarniemy. Na razie mamy tak, jeden, dwa, trzy. Jeszcze nam jednej brakuje, czyli prawdopodobnie musimy zejść na dół.
Dobra, ptak mu uciekł. Mogę coś tu zrobić? Mogę. No i dobrze. No i dobrze. Lecimy się schować do szafy. Okej. Zobaczymy, co mu się stanie. O, ale flash poszedł. Zarąbiście. Mało będzie procentów, bo chyba zrobiłem troszeczkę chaotycznie, no ale... No ale... No teraz muszę poczekać. Eee... Słabo, słabo. Kurde, zajebistą mam maszynę. Jakie wygary. <laughs> Podwójne. Dawaj. Ujebało jej głowę. O nie. Idiota. <laughs> Dobra, mamy dziewięćdziesiąt cztery procent. No dobra, nie jest, nie jest źle, dobra. Mamy słoneczny poranek. Jaki piękny dzień. Aż się prosi o chwilę lenistwa na świeżym powietrzu. Sąsiad myje zęby i czym prędzej rozkłada leżak na balkonie. W taki upał jego ukochaną roślinkę trzeba częściej podlewać. To zaś daje Woody'emu wiele okazji, by doprowadzić sąsiada do szału. Okej, sześć pułapek. Pojawia się leżak i roślinka prawdopodobnie. Tak, tu ładnie, o tam jeszcze osy. Dobra, on będzie też chodził myć zęby. Na przykład teraz. Dobra, musimy pakować walizę do szafy. Mamy szczotka do butów, dobra, nic się dzieje. A gdzie on pójdzie teraz? A, pójdzie sobie kawę zrobić, okej. Okej, idź sobie kawę zrobić. Ja prawie idę tam. No, tam. Ale lipa. Bo nie mamy y, klucza, albo po prostu jest zamknięte. Zaraz zobaczymy. Dobra. Co ja robię? Idziemy na górę. W lodówce może będzie jakiś ser. Doroślu mamy skórka. Okej. Okej. Co to jest? Miód. Mogę mu tu gdzieś pierdzielnąć? Mogę. Dobra, damy mu tu. On sobie leży. Dobra, idzie teraz do swojego kwiatuszka. A tu już wszystko pozbierałem. Tu już nic nie mamy. Lecimy na górę. Dobra.
Okej. Dobra, czy on podlewa? Na takiej zasadzie to działa, okej. Kluczyk do apteczki. Dawaj tam. Otwieramy szybko apteczkę. No i jest, dobra, jest detergent. Okej, on po kawie powinien iść na dół, tylko nie wiem, którędy. Chyba tamtędy idzie. Tam już brałem pewnie. Na leżak idzie! Dobra. Po leżaku pójdzie dopiero umyć zęby. No nic. No trochę nie po kolei to robię, no ale... Mm, mm, mm. Kurwa, już wziął konewkę. Mm. Dobra, idziemy ziemia. I to na chwasty też mu się przyda tam wpierdzielić. Ale pierwsze zrobimy ziemię, bo on pójdzie kawę szybko wypić. Otwórz tylko drzwi. Dobra, niech się drze. Dobra. Pewnie, krzycz na papugę, ośle. Ona ci dobrze powiedziała, bo tam byłem, no ale... Zauważy mnie. Jaki fart! O, masakra. Dobra, niech on idzie, on tam jeszcze opierdoli. Ja szybko robię ostatniej. W sumie i tak chyba za dużo już zrobiliśmy. Bo był nadmiar. Mamy tak, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć. No a już jedno mamy zrobione. I co, dobra kawa? Napij się, napij się. Oj, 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 ciśnie do kibla. Szkoda, że nie było papieru.
Aha, on w sumie ciśnie go umyć zęby, a trzyma się za dupę, no spoko. Nie denerwuj się, sąsiad. Nie denerwuj się. Dawaj na górę. Tam masz fajne kombo zrobione. No i z powrotem idzie kawę się napić. Hmm. Kaweczka, kaweczka, kaweczka. No, teraz jest dobra. Dobra, idzie na leżak. I tam ma... Kurde, teraz powinniśmy wszystko zrobić bez podlewania. W sumie. No tak. Dobra. Nie no, chyba w sumie wszystko nie. O. Dobra, jednak to złożenie... Złożenie parasola nie zalicza się jako pułapka. Nie wiem, myślałem, że zawdzieje o to głową czy coś, ale jednak nie. No dobra, i tak idzie do roślinki teraz, to mu zdechnie. Więc nie ma problemu. Jak mi przykro. Troszeczkę szkoda tej roślinki, ale sąsiad, wiesz, ja muszę zrobić wszystko, żeby ci uprzykrzyć życie, więc na luzie. No i po kwiatku. Ojej, oj. dziewięćdziesiąt cztery procent. No nie. Okej, mamy tak, prosiak. Sąsiad znalazł sobie nietypowe zwierzątko domowe, małego prosiaka. Trzyma go w klatce na korytarzu i regularnie przynosi mu jedzenie. Jego papuga, Chili, też ma niezły apetyt i opycha się płatkami kukurydzianymi. Po takim wysiłku sąsiad zasługuje chyba na drzemkę. No ale przecież jest jeszcze Woody. Okej. Czyli co, dochodzi nam świnia? Ja pierdzielę. Ale faza. Jest świniak. Pierdzielę. Nie ma tam nic jeszcze. Dobra, lecimy. Gdzie on śpi? A na górze śpi, okej. Ej, no tu nic nie ma. Dawaj, lecimy do kuchni, bo on pewnie...
Koniec drzemki. Gdzie są klucze do świni? A, klucze są tam, okej. A on idzie po butelkę. Dobra, pakujemy walizę. Tu mamy coś. Dobra. No, myślałem, że on pójdzie tędy. Ale byłyby jaja. Dobra, tu mamy co? Płatki pikantne. Dobra. Idzie odłożyć butelkę. Nie wiem, co to jest, nic lo-, a, a tam trzyma krakersy, okej. Okej, co my tu mamy? Tej pineski mu do łóżka. Tu też. Ja mogę tu coś... A nie mogę się schować? Nie mogę się schować pod łóżko, bo jest tam... O Jezu! Ale zepsułem. Dobra, ponów. Kurde, nie przemyślałem tego, że nie mogę się schować pod łóżko. No trudno. Dobra. On na balkon chyba nie chodzi. To tam git, no nie? Troszeczkę zepsułem, przyznaję. Dobra, robimy to jeszcze raz. Eee, dobra, tu nic nie było, przedtem sprawdzałem, to nie wiem po co jak debil tam poszedłem znowu. Okej, bierze to, to, to. Tu mamy pikantny sos. Aha. Dobra. Mhm. Tu mamy co jeszcze? Dobra. On ją tam nakarmił. Dajmy mu to. Dajmy mu to. I pójdziemy tam, bo on tu raczej nie chodzi. No chyba, że chodzi, to już będą jaja straszne. A po co kaktus?
Uh-uh.
Dobra, zobaczymy. Poczekajmy. Dobra, idzie odłożyć klucze i idzie spać. No i co? Aha, gleba, dobra, bo dałem mu banana. Skórkę z banana, dobra, a teraz poleci oddać klucze. I mam nadzieję, że tu nie przyjdzie, tylko pójdzie spać. Ta. No, widzę cię, Woody. Ło! Ja pierdzielę! Nie, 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 nie. Dobra. Kurwa, co z tą świnią jest? Ucieknie mu teraz, no i chuj z tego jak. Krakersy mogę tam dać. Chuj mi z tych krakersów jak. Dobra, no tu się wkurzył, no ale co z tego, jak nie wiem co tu... Co tu zrobić. No ale nie mogę tu nic zrobić. Tak samo sos. A kaktus? Mhm. Poczekajcie, bo... Do krakersów. Tabasco. Dobra, kaktus to jeszcze nie wiem gdzie, ale... Dobra. Tu nic nie ma, dobra, poczekajmy. Pójdzie spać. Hmm. Dobra, weźmiemy mu jeszcze raz. Dobra. No. Ja tak myślałem, że tam, ale nie mogłem wcześniej dać, może na kapcie najeżdżałem.
Ups. Dobra, szybko ciastka. A to mogę dać tu? Mogę, no i super. Dobra, jeszcze otworzę świnię i... I dziękuję. Może zdążymy. Mało czasu, ale... Dobra, pakujemy się. Nie no, myślę, że świni nie musiałem otwierać, ale... Ale już. Tam mamy tylko jeszcze... Minuta trzydzieści. Myślę, że powinniśmy zdążyć, chociaż słaby wynik. Już się troszeczkę pogubiłem w poziomie, ale... Spoko. Dawaj, dawaj. No i co się stanie ze świnią? O, wyjebało mu. <laughs> No to nieźle. Dobra, odłóż butelkę, zanieś krakersa. Mam nadzieję, że pierwszy krakersa zaniesie. Chociaż nawet jeśli klucz, no to i tak zdążymy. Krakers, jest. Ojej, oj, dostanie chipsa. Ogniem w niego to będzie lipa. Ha, elegancko. No znowu dziewięćdziesiąt cztery procent, ale jest git. Dobra, nie jest źle. Na tym skończymy ten odcinek. W kolejnym odcinku dokończymy sobie sezon drugiego, ostatni poziom i wskoczymy na sezon trzeci. Także dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, na razie, cześć.